Cześć, ja jestem Aksząk, a w dzisiejszym odcinku będziemy sobie grać znowu na Aksząkowie. Ze mną jest Ert i Tymek.
Siema.
Ert gdzieś poszedł, ale, ym, ale, mam, ale mam nadzieję, że wróci za niedługo. Ym, no. Jeśli nie było was na ostatnim live'ie, to nie wiecie, co się działo, ale tak. Wykopaliśmy ogromną dziurę, yy, pokażę wam zresztą. I, I na dzisiejszym odcinku ona będzie jeszcze bardziej powiększona, więc jeśli chcecie więcej takich odcinków, zostawcie łapeczkę do góry i subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić właśnie takich odcinków. No, no i o, ta dziura jest gdzieś taka, o. Ocie, baton! Co tu się dzieje? Nieźli, nieźli tutaj są. Nieźli tutaj są ci ludzie. O ty. Zabiję was, bo jesteście tutaj w dziurze. Widzicie. I jak widzicie, na ten odcinek zainstalowałem specjalnie y, replay moda, żebyście widzieli perspektywy, jak to wszystko będzie ładnie się kopało. Tylko nie wiem, czy uda mi się za, y, za, zaplementować tego replay moda ładnie w montażu. Jak się nie uda, to po prostu zrobię zwykły timelapse z mojej postaci. No. Ja bym jeszcze chwileczkę poczekał na Erta i się po prostu widzimy, jak, jak przyjdzie Ert. Dobra, już przyszedł Ert, więc Ert, przywitaj się.
Siema.
No.
No siema.
No.
Siema.
Ert na razie mnie przychodzi, pomaga.
Mm.
Ha, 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 chodź, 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 chodź. Tylko... Nie, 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 papa, creeperki, pa.
Hmm.
Ra...
Muszę każdego wieśniaka zabezpieczyć.
O, dobra, wskoczyli do dziury. Tarcza. I chodź.
Hmm.
Trzy creepery, pięknie. O, i tutaj... Nie!
Żeby jakby był na ja.
Nie! Dobra.
Je...
Zabudowałem się. Yy, to teraz tak. Ja bym zaczął kopać i po prostu yy, timelapse. Yy, no, więc widzimy się po timelapsie.
No.
Dobra widzowie, myślę, że to już na tyle dzisiaj. Już tego na tym odcinku nie zdążę raczej wykopać. Bardzo mało zostało, znaczy bardzo mało, jeszcze dwie warstwy, jeszcze trzy warstwy. Ym, jedna taka mała. Prawdopodobnie zrobimy to na następnym live'ie albo, na, albo druga część będzie odcinka.
Wiem, że ten odcinek... U mnie, to, u mnie ten odcinek trwa ponad godzinę. Nie wiem, jak u was, pewnie u was potrwa z pięć minut, coś takiego. No. Yy, komentujcie, subskrybujcie, subskrybujcie z dzwoneczkiem. Yy, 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 ten. No i co? Pa, pa! Widzowie, jeszcze yy, nagrywam kolejną wstawkę, bo nie z Water Challenge, bo na ostatnim live'ie yy, <clears throat> coś się odbył, to nie, to nie tego, to, yy, to właśnie powiedziałem, że drugi raz zrobię. Widzowie mnie namaw- jeden widz mnie namawiał, zrobię tego water skilla, no i dogrywam tą scenkę. Mm, no, no i możemy robić. pięćdziesiąt kratek. Zrobiłem! Jest! Dobra. Yy, no, no to tyle, elo.